You fight as if you can still save them.
Witajcie, siemanko, Modrzew z tej strony. Omówimy sobie zarabianie złota w gildii kupieckiej. W dalszym ciągu brak jest kilku kluczowych elementów w sposobie wyszukiwania przedmiotów. Brak jest możliwości wyszukiwania kilku afiksów na przedmiocie z różnymi ich poziomami. Możemy wybrać jednolity poziom, przykładowo poziom 5 dla wszystkich, czy poziom 6 i tak dalej. Wciąż nie możemy wybrać danego afiksu i określić jego wartości tzw. widełek, co zmusza do przebijania się przez wiele stron ogłoszeń. Mimo tych ograniczeń sporo ludzi handluje, tworzą się społeczności, które starają się wycisnąć z tej mechaniki ile tylko się da. I o tym jest właśnie dzisiejszy film. O tym, co zrobić, by osiągnąć maksymalny profit. Nie są to na pewno wszystkie sposoby, bo nikt nie chwali się żyłą złota, którą odkrył. Moim celem jest pokazać wam, jakie mechanizmy rynku są obecnie w Last Epoch, jak zdobywać drogie przedmioty i jak je skutecznie sprzedawać. Im większa będzie wasza wiedza o samej grze i wszystkich postaciach, tym lepsze wyniki będziecie osiągać. Czy by zacząć farmić gold, potrzebuję postaci, która robi bardzo wysoką korupcję? Oczywiście najlepiej by było. Wydaje mi się, że postać zdolna farmić na poziomie 200-300 korupcji jest w stanie już dropić fajne itemy dość regularnie, ale wiadomo, im wyższa korupcja, tym częstsze będą dropy egzaltowych przedmiotów i unikatowych z legendarnym potencjałem czy Weaver's Will. Zacznijmy od samego złota. Najprostszym sposobem na jego zdobywanie jest wykonywanie echa, za którego ukończenie jest właśnie złoto. Otwieranie skrzyń czy klikanie słupów ze złotem. Da wam to jakieś startowe złoto, za które będziecie mogli kupić jakieś ulepszenia dla swojej postaci, ale nie będzie z tego kokosów. By maksymalizować zdobywane złoto, możecie użyć błogosławieństwa, które zwiększa zdobywane złoto aż do 70%. Za wykonanie takiego echa można dostać od kilkunastu do kilkudziesięciu tysięcy sztuk złota w zależności od farta. Na trzecim poziomie gildii kupieckiej odblokowujecie możliwość handlowania unikatami bez legendarnego potencjału. Powiecie, no spoko, ale ludzie chcą kupić unikaty z wysokim legendarnym potencjałem. Tak, to prawda, ale spora liczba osób próbuje nowych buildów, zmienia frakcje z koła fortuny na gildię kupiecką i nie ma tak wysokiego poziomu w tej frakcji, by kupić niezbędne dla swojego buildu unikaty. I zwyczajnie kupują te z zerowym poziomem potencjału. Kolejnym prostym sposobem jest farmienie podziemi w celu zdobycia unikatów, które są ekskluzywne dla danej lokalizacji, a które nie są tak mocno farmione i których na rynku zwyczajnie brakuje. Jeden z moich największych zarobków pochodzi z Temporal Sanctum, za unikat z legendarnym potencjałem. Jak widzicie, sprzedałem Vessel of Strife za 20 baniek.
Kolejna sprawa to linie czasu i które linie wybrać, by zarobić. To ma ogromne znaczenie. Każda linia czasu ma swojego unikatowego bossa, z którego lecą przedmioty, których nie zdobędziesz nigdzie indziej. O tych przedmiotach więcej mówię w moim poradniku, który pojawi wam się teraz w prawym górnym rogu. Jak wypadnie wam taki przedmiot z legendarnym potencjałem i jest duży popyt na taki przedmiot, to gwarantuję wam, że otrzymacie sporo złota. Dlatego nie ma sensu biegać byle jakiej linii czasu, jeżeli tak robisz, to już na tym etapie popełniasz błąd. Jak sprawdzić, czy dany boss przyniesie profit? Zwyczajnie. Musisz wyszukać unikaty, które dropi, sprawdzić aktualne ceny i sytuację rynkową. Ale dajmy przykład. Pasemka dusz. Bez potencjału zaczynają się od prawie pół miliona, a jak będą spoko widełki, to i uda się go sprzedać za ponad milion. Pasemka dusz lecą z wzmocnionej linii upadek wyrzutków. Co się tyczy linii czasu, to kolejna taktyka dotyczy farmy konkretnego unikatu. Są unikaty, które nawet bez legendarnego potencjału kosztują miliony. Są ekstremalnie rzadkie i jak wiadomo są używane w endgame buildach. Przykładowo ten pierścień. Czerwony pierścień Atlari. W momencie nagrywania tego filmu najtańszy kosztuje ponad 60 baniek. Jak zwiększyć szanse na to, by zdobyć taki przedmiot, czy jakikolwiek inny, w którym w danym momencie będzie bardzo drogi? W skrócie, odpowiednia linia czasu i błogosławieństwa. Jak już wiecie, linie czasu mają ekskluzywne echa, dające unikatowe lub setowe przedmioty danego typu za ukończenie echa. Chcąc zdobyć pierścień, musimy wybrać linię, która daje pierścień. Jeżeli chcemy zdobyć unikatowy pancerz, to musimy analogicznie wybrać linię z takimi nagrodami. By jeszcze bardziej zwiększyć nasze szanse na zdobycie takiego przedmiotu, możemy posłużyć się błogosławieństwami. Na pomoc przychodzą tu dwa błogosławieństwa. Pierwszy, podstawowy, to taki, co zwiększa szanse na unikaty. Drugie błogosławieństwo, jakie wybierzemy, to takie, które daje nam większe szanse na zdobycie przedmiotu, jaki chcemy zdobyć. Nie możemy w dowolnym momencie zmieniać błogosławieństw, więc zaplanujcie swoją strategię rozważnie. Teraz jak wycenić zdobyte unikaty? Wartość unikatu w większości przypadków determinuje ilość legendarnego potencjału i popyt, ale jak już mówiłem, nawet zerówki są coś warte. Można zrobić to na kilka sposobów. Zbierać wszystko, potem sprawdzać. Jednak czas to pieniądz i jest to wysoce nieefektywne i frustrujące. Najprostszym sposobem jest użycie publicznego Discorda, na którym macie ściągawkę. Jakie unikaty, od jakiego potencjału są coś warte i ja ten sposób osobiście stosuję. Jedynym minusem jest to, że nazwy przedmiotów są po angielsku, co powoduje, że musicie grać na angielskim kliencie gry. Albo zwyczajnie zbierać wszystkie te unikaty, które uważacie za wartościowe I w momencie, kiedy chcecie je sprawdzić, przełączacie się na angielski klient gry. Coś za coś. Link do tego Discorda oczywiście będzie podany w opisie filmu. Dodatkowo na moich streamach można uzyskać aktualny filtr z tego właśnie Discorda. Jeżeli chcecie komuś za to podziękować, to nie mi, a tym ludziom, co to robią. Kolejny temat egzaltowe itemy. Jest ich ogrom. Różne tiery, różne bazy. Na pomoc przychodzi nam właśnie wspomniany filtr, gdzie kilku ludzi opracowuje go i pokazuje tylko wartościowe przedmioty. Jeżeli nie chcecie korzystać z takiego usprawnienia, zwyczajnie musicie przeanalizować cały rynek samodzielnie, sprawdzić, jakie buildy są ogrywane, jakie legendarki są robione, co determinuje zapotrzebowanie na konkretne mody na konkretnych itemach. Niektóre buildy używają też po prostu egzaltowych przedmiotów zamiast legendarek i wtedy znaczenie ma również baza przedmiotu, na jakiej wystąpił egzaltowy afiks. I tu są dwie szkoły. Najszybsza to taka, że szukacie typu itemu z danym egzaltowym modem, wystawiacie za średnią wartość z pierwszej strony wyszukiwania. I lecicie dalej, tak jakby jutra miało nie być. Druga opcja, trudniejsza, to uwzględnienie bazy danego przedmiotu, tego czy ma otwarty sufiks, prefiks i ilość forge potencjału. Przy obecnych możliwościach wyszukiwania jest to możliwe i w pewnym momencie, jak nauczycie się to robić, będziecie wiedzieć, która baza w wypadku danego afiksu będzie bardziej wartościowa. Przykład? Niech będzie turkusowy amulet. Sugusowe obrażenia tieru 7 będą warte około 700-800 tysięcy, ale na turkusowym amulecie będzie to prawie milion. Dodatkowe znaczenie będą miały same afiksy na tym przedmiocie. Dla przykładu, jak uda wam się zdobyć dobry przedmiot, który będzie miał egzaltowy afiks do sugusów, będzie miał życie, będzie miał jakieś rezisty, to na pewno będzie warty więcej. Eksperymentalne mody, które mają wysoki tier 6 i 7, również zaliczają się do przedmiotów, które za sam taki afiks mogą kosztować kilka milionów. Więc radzę wam bić kiedy tylko się da Exiled Maga. Kolejnym sposobem na zarobek jest sprzedawanie stworzonych przez was legendarnych przedmiotów. Wiąże się ta metoda jednak ze sporym ryzykiem utraty złota. Wymaga maksymalnego poziomu gildii kupieckiej i znajomości trendów. Druga sprawa, bardzo ważna, by móc sprzedać legendarny przedmiot, musicie go stworzyć z przedmiotów, które sami zdobyliście. Co oznacza, że nie można kupić dwóch przedmiotów na rynku, iść do Temporal Sanctum, zrobić legendarkę i sprzedać. Zarówno unikat, jak i egzaltowy przedmiot użyty do procesu tworzenia legendarki musi być zdobyty przez was.
Co się tyczy posążków, temat indywidualny. Ja osobiście nie handluję nimi i nie używam filtra z posążkami, ponieważ bez możliwości określenia widełek nie ma szans, by je dobrze i szybko wycenić. Zważywszy, że wszystkie afiksy na idolkach są tieru pierwszego. Jak wyceniać, jak sprzedawać? Mam tu jeszcze dla Was kilka takich ogólnych porad. Pierwsza z nich i najważniejsza, nie śpiesz się. Nie wystawiaj przedmiotów za najniższą wartość. Niech ten przedmiot nawet sobie powisi 1 czy 2 dni. Najwyżej wtedy obniżysz delikatnie cenę i gwarantuję Ci sprzedaż ten przedmiot. Jeżeli chcesz, by przedmiot był pierwszy na liście, to wystaw go za 1 złoto mniej w stosunku do obecnie pierwszego. Nie ma sensu wystawiać za jakiś tam procent mniej. Unikaty mają spore widełki. Weźmy sobie przykładowo te kapcie. Ten mod ma widełki od 11 do 15% i każdy procent ma ogromne znaczenie. Teoretycznie takie buty z jednym legendarnym potencjałem kosztują grosze. Ale jak masz maksymalne widełki, to można to sprzedać za dużo większe pieniądze. I zwróć na to uwagę. Oczywiście nie wszystkie widełki mają znaczenie. Ale jak już wspomniałem, wiedza o grze i innych postaciach będzie miała to kluczowe znaczenie. Obserwuj patche do gry. Ewentualne nerfy czy balans mają ogromny wpływ na rynek. Jeżeli pojawi się widmo nerfu jakiejś postaci, możesz chcieć jak najszybciej pozbyć się sprzętu, jaki chomikujesz. Zrób sobie zakładki, gdzie będziesz zrzucał szpej wydropiony w trakcie rozgrywki. Na koniec dnia ustalisz, czy jest to coś warte i jest sens to wystawiać. Bieganie co chwila na bazar z jednym itemem zwyczajnie jest nieefektywne i szkoda twojego czasu. I wszystko, co tu powiedziałem, może nie mieć najmniejszego znaczenia w przypadku, gdy dropniecie jakiś unikat z wysokim potencjałem i sprzedacie go za równowartość małej kawalerki. I tego wam życzę. Życzę wam wszystkiego dobrego, owocnych dropów, dużo szczęścia i góry złota. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tego typu poradnikami, rozważ zasubskrybowanie tego kanału. Zapraszam również na live'y, które odbywają się regularnie. Póki co się z wami żegnam, trzymajcie się, na razie, cześć.